Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Nie pamiętam, co w poprzednim odcinku robiliśmy, ale widzę, że pewnie do Jotunheimu e, się udaliśmy, bo dawno dosyć tamte poprzednie odcinki nagrywałem. Skończył mi się już zapas, <laughs> dlatego wracam trochę do tej gry, bo ostatnio trochę mam zawalone e, różnymi innymi rzeczami i nie mam za bardzo czasu grać. W każdym razie, jeżeli chodzi o Jotunheim, to zadania e, w Jotunheimie są na sto dziewięćdziesiąty poziom mocy, także e, Winlandia jest na poziom niższy i wydaje mi się, że Winlandia to jest coś, co będziemy teraz robić, dlatego że za bardzo nic więcej tutaj nie mamy, tak naprawdę, wydaje mi się. Jedna rzecz, jaką bym chciał jeszcze zrobić, póki jesteśmy tutaj w Kruczej Przystani, otóż chcę sobie odpalić ucztę, żeby sobie te buffy różne aktywować. Wydaje mi się, że to mogę zrobić tylko z tej jednej strony hali przy tym dzwonie. Także szybko zorganizujmy właśnie tą ucztę. Tam jeszcze z kimś mogę pogadać, widzę. Ale wpierw uczta. A później zobaczymy, bo to pewnie będzie jakiś quest dla osady, znając życie. To tam nam zapewni jakieś buffy, które mam nadzieję gdzieś tam się przydadzą po drodze. Także będziemy mieli tą szybką cutscenkę, już ją raz widzieliśmy. Korzyści do morale też jakieś dostaliśmy. No po tym, po tej ostatniej rozpierdówie z Dagiem myślę, że przyda się wszystkim chwila, chwila odpoczynku. Generalnie. Tam oczywiście już będą jakieś pijane dzieci. Tam mamy Haythama w T-pozie. Nieźle. Ale okej, dobra, impreza. Impreza skończona i zobaczmy, czego chce ta kobieta.
Guthban be? One of us?
Tekla, you look like you wrestled a bear. Is something wrong?
Gods, Eivor, I was robbed on the road between here and Lincoln.
By who? Did you get a good look at them?
They were Saxons, I know that much. A pack of them lifted four barrels of my ale and all the coin I had on me. The biggest one pulled me off my horse and stuck his mouth in my ear, said, "Tell Guthban we expected him home soon."
Guthban. That's Battlebone in the Saxon tongue. Are you sure?
That's what he said. It's not someone here, is it?
Not that I know of.
I do not begrudge us taking in orphans, Eivor, but some of these Saxons, we hardly know them. You ought to ask around.
A good idea. You take care of yourself. Let me see to this.
Thank you, Eivor.
Mm, no proszę, dowiedz się, kim jest Guthban. Dobra. Sascy mieszkańcy Kruczej Przystani mogą wiedzieć więcej. A wiem, kogo mam szukać? Chyba wiem. Dobra, gra mi trochę pokazuje.
Eivor.
Petra.
O, wait. O nie, to nie to zadanie.
Sorry, Petra, but I am already with someone.
I... I knew that.
It's all right.
Well,
Dobra, okej, to z kim mam pogadać? Z kimś zdecydowanie dalej. Dobra, ale wpierw rozejrzyjmy się gdzieś tutaj po okolicy. No i spróbujemy się wypytać członków naszej osady, czy coś wiedzą.
You're a good boy.
Generalnie, widzę, nasz stajenny jest e, z sasem, także zobaczmy.
Rowan.
Ah, Eivor! How's the day, my friend?
I am well, Rowan. I had only a small question. Do you know anyone named Guthban?
Guthban? Hmm. Nothing comes to mind. Should I?
It is not a question of should.
Ah. Is it a horse?
Um, no, it's, um...
A lover?
No, Rowan, it's... It's no one.
You came here to ask me about no one.
Thank you for your time.
Eivor.
Dobra, okej, on nic nie wie. Albo nie chce powiedzieć, jakby wiecie, są dwie opcje. Zawsze. No dobra, idziemy dalej w takim rozrachunku. Tam mamy naszego pana, Boże, jak on się nazywał? Jakieś miał takie rzymskie imię. Być może mu nawet mogę artefakty zostawić. Tu w ogóle jakiś list też mamy. Oskarżenia Maksymiliana. Czy ja już to czytałem? Mam nadzieję, że tak, bo mi się nie chce szczerze trochę. Także dobra, pogadajmy z nim.
Octavian.
Ah, salve, Eivor. How are you?
Well, thank you. A question. Does the name Guthban mean anything to you?
Guthban. Hmm. It's not Latin, is it?
It is a name, I think, but no face comes to mind. I fear it may be a moniker. A false name.
<laughs> So you came to me? Why would you come to me about a false name? Do you think my name is false?
No. Is it?
I am Octavian. I've always been Octavian. Uh, now, please, Eivor, this is not a good time for me. I am terribly busy. Good day. Ah, Eivor, satis bene.
My wiemy z jakichś innych naszych przygód, że to nie jest jego prawdziwe imię. On sobie przybrał oczywiście to bardziej rzymskie imię Oktawian. E, mogę mu oddać te artefakty? Co tu się jeszcze w ogóle... Coś się baguje.
Here you are. More relics for your collection.
Show me what you found. Wonderful. And here is something for you. There should be more like this out there.
I'll see you later, friend.
Dai dulci fruamini.
No dobra, to będziemy musieli więcej tych artefaktów poszukać i mamy dzięki temu e, jakąś nową dekorację tutaj. E, I została nam ostatnia osoba, która ma szansę chyba coś wiedzieć. Tylko musimy ją znaleźć, nie wiem dokładnie kto to będzie. Później pójdziemy do Randvi i jeszcze zobaczymy, czy przypadkiem nie ma mm, jakichś zadań jeszcze tutaj na niższy poziom, ale wydaje mi się, że właśnie mieliśmy wypływać do Winlandii.
I to chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Jeszcze się upewnię dwa razy, ale wydaje mi się, że tak właśnie będzie i że teraz zajmiemy się Kjotvesonem w końcu. Generalnie. No ale może być różnie. Z kim mam porozmawiać? Eee, Okej, z tobą. Witam.
Tarben, do you have a second? I was wondering if...
I am Guthban, Eivor. It means battle bone. Not the name of a cheery baker, is it?
Not one who bakes bread, no. So, how did you earn this name?
Before I came here, I lived another life. A brutal, bloody life. I served with a gang of mercenaries. I was their weapon, roaming the wilds of England. Did whatever they asked of me, and all they asked was violence. When I left, I laid this sword on the grass and made a vow. I swore never to spill another drop of blood, to abandon acts of violence, to never kill again.
A hard promise for a hard man.
It wasn't, not for me. This life here is all I've ever wanted. I've never been more at peace. This is my doing. I brought all this upon you. It is down to me to fix it.
Tarben, by threatening you, they threaten my clan. I cannot allow that.
These men are foul, Eivor. You should not have to fight my battles for me.
Do you not hear me, Tarben? If they threaten you, they threaten me. So let us face them together.
Very well. Meet me outside when you're ready. I believe I know where they will be.
No proszę, czyli to Tarben, któremu pomagaliśmy jakiś czas temu. E, to nie z tym e, Guthbonem, czy jakoś tak. Ja nie pamiętam, jak on, jak ten przydomek dokładnie brzmiał. Także spotkajmy się z nimi i od razu rozwiążmy tą sprawę.
If you wish to face your old friends, I'm ready when you are.
Good. I'll lead the way.
No dobra, to chodźmy z nim. I widzę, że potrzebujemy konia. Eee, wait, którym się przyzwało konia?
I want you to know.
Fuck.
I want you to know.
What do you see?
Wiem, że tak, ale dobra, nie wiem, czemu mi nie działa.
Should it come to blows with my old crew, I can handle it myself. I want you to know. Should it come to blows with my old crew, I can handle it myself. Forgiving me is all the work you need to do.
There is nothing to forgive. You walked away. They pursued. By axe or by fist, I will do what must be done to protect my clan.
<laughs> You're living the life you want, aren't you?
No raczej tak, no dobra.
Before we're spotted, tell me what I should expect here. Will they attack us on sight?
I shouldn't think so, no. Nothing like that. It's not how Wilf operates. Yes, he's a clever one. And rather kind when you meet him. Makes you feel like you're a friend. Family, even. I met him a decade ago, and he was the first person to truly welcome me. To see some value in me. He told me I had a gift for intimidation, persuasion.
Violence. Just by the size and strength of me, he knew how to use me.
No dobra, będziecie o czymś jeszcze gadać, tak trochę przerwałem. Czy to oni? Chyba, albo i nie. Raczej chyba nie. Jacyś randomowi patrolując tej okolice wikingowie. Generalnie. Daleko jeszcze? Nie wiem. Bo musimy jechać za nim. Gra mi nie pokazuje, gdzie mamy dojechać. Niestety w tym momencie. Ale gdzieś to już powinno być raczej niedaleko. Jesteśmy na jakimś wzgórzu. Także gdzieś tu pewnie mają jakiś swój obóz, czy coś w tym stylu. Chociaż byliśmy tutaj, tutaj wtedy nikogo nie było. Mamy tą chyba czatownię Ragnarsonów. Tak się nazywa ta lokacja.
So, what do they want from you now?
They'll want me back. They'll want me to be the man they think I am. Monstrous and massive. Wilf and them were the only family I had then. But their love was conditional. Wilf only loves what he owns.
So, what do you intend?
I know I won't go back. I don't want more blood on my hands. But apart from that, it's hard to say. Who knows what they have in mind?
No właśnie, zobaczymy. Coś czuję, że skończy się oczywiście walką i ich zabijemy. No ale zobaczymy, może uda się ich przegadać. Na to będę liczyć. Okej, tu mamy rzekę, ale chyba na drugą stronę nie musimy się przeprawiać. Przynajmniej na to liczę. Jesteśmy w jakichś lasach, no może już za chwilę dojedziemy na miejsce, dosyć daleko się wyprawiliśmy. Nie sądziłem, że to będzie aż taki długi, aż taki długi quest. No ale najwidoczniej będzie. No trudno, jeżeli trzeba, no to trzeba się tutaj trochę po, po okolicy poszwendać. Szkoda, że jakoś szybciej, czy jak ja przyspieszę, to on przyspieszy? Nie. Okej, ale gdzieś odbił w lewo. Tu mamy jakąś przeprawę. Generalnie, także można łatwo koniem przejechać. Oho, telefon zaczyna blinkać. W ogóle mam nowy telefon, Xiaomi Mi Mix pięć, e, Mi trzy pięć G. E, Mi Mix trzy pięć G, o teraz dobrze powiedziałem. E, I widzę, jesteśmy na miejscu. Dobra, jeżeli będzie blinkać, to go oczywiście za chwilę wyciszę. Też mam nadzieję, że nie będzie.
We're stopping.
That house there. They're likely within. It won't look like much, Eivor. But don't be fooled. And don't take Wilf lightly, charming as he seems. The man is a serpent.
I've met plenty of charmers who turned out to be snakes.
I know, I know. Only a warning. Let's go inside.
No to chodźmy w takim razie. Teraz ty chyba za mną będziesz biegać. Tu mamy jakąś taką tawernę czy coś w tym stylu. Albo to jest jego ekipa, nie wiem. Okej, widzę, tędy nie wejdę. Znaczy mógłbym, ale bym musiał to rozwalić. Także jakoś tutaj naokoło chodźmy. Po prostu. I zobaczmy.
Guthban, my boy, as I live and breathe, you got my message, and you brought a friend. Who might you be, Dane? His new leash?
I am Eivor, and the woman you robbed was one of my clan. That will not stand.
I know, I know. I'm busted up about it. But tell Tekla, was it? Tell her that her ale is some of the finest we've tasted.
I am done with you, Wilf.
But we are not done with you, boy. We gave you food, shelter, ale to drink, riches galore. We made you who you are.
For all you did for him, he repaid you with blood and sweat, did he not?
You're a fiery one, I like that. But the ink was dried on this deal well before your number arrived in England. If you wish to clear Tarben's name, I'm happy to help with that. It's only a small matter of cost. Some weeks back, soldiers confiscated my personal wares, shall we say. Tried to confiscate me as well, but I gave them the slip. If you're keen, you could recover my belongings and return them to me. Do that, and your name is clear.
I... I can't. I promised myself I would leave all this behind. But...
If it will clear Tarben's name, we will recover what is yours. Where are these soldiers?
Camped not far to the west, a battalion of bloated, brainwashed military men. You can't miss it for the smell.
Wait here, then. We will return before you sprout another pair of horns.
God go with you, Eivor.
No dobra, to mamy odzyskać te dobra e, z pobliskiego obozu. Okej, widzę, z nami pojedzie.
Eivor, this isn't your fight. You don't need to do this.
But I am. Now listen. When we reach the camp, leave everything to me. I'll find Wilf's goods and bring them to you. If I'm spotted, it won't be pretty. Many may die. I do not want you involved. You must not break your vow.
No vow stands above my duty to my friends, Eivor. I could not leave you alone with them should they attack.
If it comes to that, stand aside until then.
I will. You have my word.
No my sobie to oczywiście zrobimy po cichutku. Także dobra, zostań tutaj. E, a my capture. I co? No i ogarniemy to, jak mówię, po cichu.
All right. Wait here and stay out of sight.
Okej, te dobra są pewnie gdzieś tam na środku.
I need your eyes, my friend.
I no dobrze by to było zrobić po cichu, tylko to może nie być takie proste.
Best not to draw attention here.
Bo jest ich tutaj całkiem sporo. Niestety. No dawaj, Eivor, do góry. Do góry bym chciał bardziej. O właśnie. Żeby jak już to na tego dziabonga tutaj zeskoczyć. Z góry. Kurde, strasznie duży ten obóz. Tam są rzeczy, które mam zebrać. Dobrze by było to w ogóle zrobić bez zabijania, bo to jak było tam... No jakby on by pewnie chciał, żeby to właśnie non-lethally zrobić. Generalnie. Że postaramy się przekraść. Ten niech sobie przejdzie. Ja sobie... O fuck. No to... W dupę. Dobra, nie wiem, ucieknę. Czy on będzie ten? Gdzie miałem checkpoint? Czy mogę wczytać grę? Automatyczny zapis pięćdziesiąt pięć. Nie wiem, czy nie muszę wcześniej jeszcze. Wiecie co, ja sobie wczytam może ten save, bo tutaj na pewno będzie, myślę, przed walką. E, przynajmniej mam taką nadzieję. Trochę inaczej musimy pójść, nie tędy górą. Jednak górą nie ma co iść, bo to jest na dole. Lepiej się będzie przekraść po prostu niżej. Dobra, słuchajcie, ja wam wyciąłem jakieś tu moje nieudolne próby, kurwa, yy, nie wiem czego, po prostu spróbowania tego, żeby gra była konsekwentna w swoim działaniu i po prostu tego, żeby dało się tu po prostu ewentualnie wbiec, zebrać te dobra, a nie po prostu, kurwa, bo generalnie kiedy cię wykryją, to Rowan decyduje się wpierdolić w nich wszystkich i zabić wszystkich, po prostu w sensie zacząć ich bić gołymi pięściami, zamiast po prostu spieprzać ze mną. Po prostu ten quest jest, kurwa, tak zjebany po całości, że to jest po prostu, no... Nie widziałem czegoś już tego w tym stylu bardzo dawno. Tak spierdolonej aktywności w grze. Naprawdę. I ostatni pomysł, jaki mam, to gwizdnięcie. Tylko nie wiem, którym się gwizdało. Tym się gwizdało. I żeby tamci podeszli tu.
The poor priests of the Half of them murdered in the chapel, the rest taken in chains to some ungodly heathen lands.
Ale widzę, że nie chcą panowie podejść. Podejdźcie tu. Ja nie wiem nawet, czy teraz jestem skitrany, bo gra mi nie pokazuje tego. No czy tu któryś z was podejdzie?
They made sport of the abbot, tying him to an ox and throwing axes till they martyred him.
Kurwa. Podejdźcie tu. Halo. Halo.
It was all a game to them.
No chodźcie tu. O. O. O kurwa, no trochę nie tak chciałem, żebyście przeszli. Ale dobra. Czy dam radę teraz ich ominąć? Nie dam rady, kurwa.
Dobra, zajebiemy ich wszystkich. Trudno, nie mam, nie mam po prostu siły na tego questa. Nie mam siły na tego questa, żeby to robić jakkolwiek inaczej. Niech giną, kurwy. Niech po prostu kurwy giną. Nie będzie mnie ta gra, kurwa, pluła w twarz takimi, kurwa, rzeczami. Niech umierają w pizdu. Jebać ich wszystkich. Jebać ich wszystkich, a już przede wszystkim naszego towarzysza, który zamiast spierdalać stąd, kiedy się to weźmie, to się debil wpierdala w nich. Masakra jakaś. Niech giną. Umierajcie. Dobra. Już niewielu ich zostało. Tam jeszcze ci kusznicy w ogóle szyją w nas. To też niedobre, bo ci kusznicy są całkiem dojebani. Generalnie. Chodź tu. Jesteś silniejszy gnoju. Okej. Dobra. Okej. No i jeszcze ty. Jakby, no nie wiem, nie wiem, w jaki sposób można było tego questa zrobić tak, żeby się nie dać wykryć. Po prostu jest to dla mnie nie... Nie jest to możliwe moim zdaniem, kurwa. Nie jest to po prostu fizycznie, kurwa, możliwe w ramach mechanik tej gry. Bo jak się nie próbuje tego obchodzić, to gra i tak znajdzie sposób, żeby cię wyruchać. Po prostu. Bo zamiast się wbić, zabrać to i tyle, to gra mi każe z nimi walczyć. To jest po prostu parodia. To jest parodia questa. I przez to pewnie nie nagram teraz więcej niż ten jeden odcinek, bo jestem za bardzo wkurwiony, żeby w tą grę grać, naprawdę. Gdzie jest jeszcze jakiś gnój tu? Dobra. Ja ich muszę dosłownie, muszę cały obóz wybić, bo nawet nie mogę zacząć uciekać, bo wtedy pan Rowan, kochany, dalej będzie w nich atakować. Zamiast po prostu im odpuścić. Także dosłownie muszę tutaj zrobić rzeź. Muszę tutaj zrobić rzeź, bo inaczej nie ruszę tego questa. I to jest totalny bullshit. To jest po prostu totalny bullshit. Spierdalaj. No jeszcze świetnie, jeszcze zawisł w powietrzu. Już! Spierdalamy stąd. Chodźżeż tu, idioto. Najgorszy jest ten nasz kurwa towarzysz. Wszystko było dobrze, gdyby nie on.
I did. Let's bring this back to Wilf.
You handled that better than I would have.
Przynajmniej mu wsiąść na...
Is this the sort of work you often did with Wilf and your family of marauders?
A quick robbery like this? That was the least of our work. We stole from the poor, killed the helpless, cheated the dimwit. We were lower than slugs. I shudder to remember our best days, and I weep for our worst.
Let it go, then. Remember only what makes you a better man.
Przejdziemy sobie tutaj jakoś na przełaj teraz. Wydaje mi się, tak będzie najlepiej. Yy, no i szybko oddamy rzeczy dla tego gnoja, który nam to zlecił. No a później pewnie wrócimy jeszcze do osady. Jak mówiłem, no z jednego szybkiego questa zrobił się kurwa cały odcinek i jestem tak po prostu wkurwiony, że to jest, to jest po prostu niemożliwe, jak można tak spierdolić zadanie, to jest dla mnie niepojęte. To jest przykład, moi drodzy, jak nie robić questów w grach. Wait, czy aha, ja mam za nim jechać? O Boże, jeszcze gra mi pokazuje, jeżeli się... O Boże jedyny, nie no, to jest po prostu parodia questa, po prostu parodia questa, dobra. Chodźmy szybko, zwróćmy rzeczy do tego Wilfa i mam nadzieję, że kończymy.
Oh, they have returned.
We have your goods.
Beautiful. Beautiful, put 'em there.
The ledger.
Of course. Happy to honor it. My goodness, such a lack of trust these days. It's a dark age, no mistake.
That's it then. We're done?
Aye, you are free to walk from this place and live as Tarbin the boring breadmaker for the rest of your days. But you, Eivor, if you ever get tired of the settled life, we could always use a thief with your skills. Think about it.
Cieszę się, przynajmniej Eivor napluła. O, dwa nasze wilki się zrespiły, to ciekawe. Dobra, wsiądziesz ze mną? Czy weźmiesz swojego konia? Proszę, nie zbaguj się na koniec, bo zabiję tą grę po prostu. Dziękuję. Boże jedyny, co za patologia. Wracajmy do tej cholernej osady. Będzie jakiś dialog jeszcze na powrocie?
Tarben, are you satisfied?
Yes. I cannot thank you enough, Eivor. I feared the worst when I heard my old moniker, Guthbert. Hadn't heard it in years. Dredges up fearful memories.
I imagine. How did you fall in with that bunch?
After my mother died, I sought family. Wilf offered it. He looked at me, took me in and told me who I was, who I could be. I don't crave that belonging anymore. Among you lot, people accept me as I am. The greatest gift I ever got. Peace.
Many men are calm because they have never known a storm. You weathered the storm and worked through it. It is a rare thing.
That means a lot. Thank you.
No dobra, to jeszcze głębokie przemyślenia tutaj na koniec. Już widzę, zbliżamy się na szczęście do osady. Tutaj jadąc przełajami oczywiście dużo szybciej się przetransportowaliśmy. Jeszcze przy okazji w coś wjechałem chyba w jakiegoś lisa biednego. No nic, trudno. Nawet most mamy, wow. Zajebiście. Także szybko odstawmy Torbana i mam nadzieję, że jeszcze zdążymy wypłynąć do Winlandii w tym odcinku. Albo ogólnie zobaczyć mapę sojuszy. Być może. Żeby zdecydować właśnie, co będziemy robić w odcinku kolejnym. Także szybko podjedźmy tutaj do piekarni, która się znajduje tutaj. No i kończymy to. Na szczęście, mam nadzieję. I oby nigdy więcej. Oby nigdy więcej takich questów.
Ah, it's good to be home again. That is, if I haven't robbed myself of the pleasure of calling it home.
Tarban, in spite of all, you're welcome here. And you owe us nothing but the work you love.
Right. Payment in fresh loaves of bread. I can manage that.
But first, one scrap of your past remains.
Right. The ledger.
Toss it, and purge the past.
With pleasure.
Dobra, tajemniczy nieznajomy. Także no, jak mówiłem, idziemy do mapy sojuszy. Zobaczymy sobie, czy coś tu możemy... Z- Zresztą w sumie ja to mogę zobaczyć na zwykłej mapie, nie? Eee, wydaje mi się. Po prostu sobie pojeżdżę po tych dwieście dwadzieścia, trzysta, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt. No, aha, czyli to jest na sto sześćdziesiąty poziom, Essex i tak dalej. No ale jako że Winlandię mamy od dużo dłuższego czasu, to idziemy właśnie Winlandię zrobić. Plus jeszcze mamy punkt umiejętności do wydania. Obrażenia od skrytego niekoniecznie, bo w tej grze kurwa skradać to się nie da. To jest najgorsze po prostu, żeby w grach o asasynach nie dało się. To masakra. W sumie walczę sztyletem, możemy wziąć sobie to. Obrażenia od trafienia w głowę, droga kruka. Obrażenia od trucizny. Trening odporności na truciznę? Dobrze widzę? Dobra, może być. Odporności się przydadzą. Obrażenia do ataku dystansowego. Uni- no weźmy sobie uniki. Jakieś te pasywne. Dobra, to on też odblokuje przy okazji tą gałąź. W ekwipunku też jakąś nową rzecz mamy. Zobaczmy, co tam. A ten schemat nowy, to tam mało ważne. No dobra, tak więc cóż, wypłyniemy sobie na pewno do Winlandii w tym momencie. Ale zrobimy to sobie na początku kolejnego odcinka. Nie wiem, ile ten trwa, bo nie wiem, ile wam wyciąłem z tych moich prób z tym Torbarnem i tym obozem. No tak czy siak na tym sobie ten odcinek zakończymy, tak więc mam nadzieję, że mimo tego wam on się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.